Gdy dwa dusze rozpoznają się poza rozumem, są spotkania, których nie da się wytłumaczyć. Są ludzie, którzy wkraczają na naszą ścieżkę i w jakiś sposób wydają się już być częścią nas, zanim jeszcze ich poznamy. Są spojrzenia, które mówią więcej niż słowa kiedykolwiek będą w stanie powiedzieć. I są więzi, które opierają się upływowi czasu, odległości, okoliczności, ponieważ rodzą się w miejscu wykraczającym poza logikę, poza ciało, poza przypadek. Carl Jung, ze swoim głębokim spojrzeniem na nieświadomość i ludzką duszę, nazywał ten rodzaj spotkania synchronicznością, tajemniczym zgraniem wydarzeń wewnętrznych i zewnętrznych, jakby wszechświat cicho spiskował, by zjednoczyć to, co już było połączone na innym poziomie. Gdy energia dwóch dusz się wyrównuje, coś się rozpala, co nie zależy od wysiłku, obietnic ani strategii. Nie chodzi tu o ślepą namiętność ani o potrzebę. Chodzi o ciche rozpoznanie, jak gdyby obie dusze nosiły w sobie sakralną pamięć o sobie nawzajem, nie na poziomie racjonalnym, lecz w tak głębokim wymiarze, że tylko milczące serce i obudzona dusza są w stanie to dostrzec. Jung uważał, że prawdziwe więzi rodzą się z jaźni, self, duchowego i psychicznego centrum naszej egzystencji. I kiedy dwie jaźnie spotykają się w dojrzałości i wolności, połączenie to nie jest przywiązaniem. To transcendencja. W tego typu relacji nie ma pośpiechu, nie ma strachu, nie ma potrzeby definiowania, bo nie chodzi o posiadanie, lecz o odczuwanie, nie o więzienie, lecz o pozwolenie drugiej osobie być i jednocześnie pozostać. Gdy dwie dusze się wyrównują, jedna rozpoznaje ogrom drugiej i zamiast próbować ją kontrolować, wybiera iść obok z czcią. I być może dlatego te więzi przetrwają to, co niszczy wiele innych. Nie rodzą się z ego, rodzą się z duszy, a dusza nie negocjuje z czasem. Porusza się w innej wymiarze. W tym filmie omówimy pięć głębokich refleksji inspirowanych filozofią Carla Junga, dotyczących tego, co dzieje się, gdy dwie dusze spotykają się w harmonii. Refleksje o miłości, która nie potrzebuje dowodów, o tajemnicy wspólnej energii, o ciszy łączącej więcej niż słowa oraz o niezachwianej pewności, że gdy dusza odnajduje to, co współbrzmi z jej własną prawdą, żadna zewnętrzna siła nie jest w stanie rozdzielić tego, co już zostało zjednoczone w niewidzialnym świecie. Pierwsza refleksja. Prawdziwe spotkanie ma miejsce w niewidzialnym, a nie w widocznym. Większość spotkań odbywa się na powierzchni.
Spojrzenia się krzyżują, wymieniane są słowa, ciała zbliżają się ku sobie. Wszystko wydaje się być w porządku, ale nie zawsze tak jest. Prawdziwe połączenie nie mierzy się intensywnością rozmowy, częstotliwością wiadomości, ani siłą pragnienia. Mierzy się je przez głęboką ciszę, która rodzi się, gdy dwie dusze się rozpoznają, nawet jeśli ich ciała dopiero się przedstawiają. Carl Jung nauczał, że to, co nieświadome w nas, może objawić się przez innych. Oznacza to, że to, czego nam brak, to, co jest zapomniane lub uśpione w naszej nieświadomości, może ujawnić się, gdy spotkamy kogoś, czyja energia rezonuje z naszą na poziomie symbolicznym. I dlatego niektóre spotkania zdają się poruszać coś tak starego, tak intymnego, tak niewytłumaczalnego. Jakby w chwili pojawienia się drugiej osoby, części nas zostały aktywowane. Nie dlatego, że ta osoba ma w sobie coś magicznego, ale dlatego, że otwiera w nas pole gotowe do ujawnienia. To nie dzieje się na poziomie fizycznym. To coś, co się czuje. W ciszy, w zawieszonym czasie, w spokoju zastępującym zwykły niepokój, gdy pragnęlibyśmy zaimponować. Gdy dwie dusze się wyrównują, nie ma potrzeby przekonywać ani uwodzić. Jest tylko wzajemna obecność, wspólna cisza, odczucie, które nie wymaga wyjaśnień. To niewidzialne spotkanie objawia się w szczegółach, w sposobie, w jaki druga osoba słucha nas z otwartym sercem, w odczuciu pełni, nawet w milczeniu, w tym, jak czas zdaje się zatrzymywać, a wszystko, co się liczy, to chwila, w której dusza rozpoznaje, bez wysiłku, że stoi przed czymś sakralnym. Jung wierzył, że dusza jest polem symbolicznym, a znaczące spotkania to żywe zwierciadła. Odbijamy w drugim częścia nas, które były zapomniane, stłumione lub jeszcze niezintegrowane. Dlatego, gdy zachodzi duchowa harmonia, pojawia się również transformacja. To nie jest miłość, która jedynie pociesza, to miłość, która budzi. I ponieważ jest niewidzialna, ta więź nie poddaje się odległości, dniom bez rozmów, ani momentom ciszy. Żyje w innym czasie, w innej przestrzeni. Nie zależy od rutyny ani obecności na co dzień, bo gdy spotkanie jest prawdziwe, trwa, nawet gdy świat zdaje się podążać w przeciwnych kierunkach. Ciało odczuwa tęsknotę, tak, ale dusza pozostaje w komunii. Stoicy mówili, że to, co istotne, nie ginie. Jung pokazuje nam, że to, co rodzi się w niewidzialnym, nie może być wyrwane przez to, co widzialne. I być może dlatego niektóre połączenia odciskają w nas tak głębokie piętno. Nie zostały stworzone, zostały przypomniane.
Jakby w chwili, gdy spojrzenia się spotkały, dusza powiedziała: to ty. I nieważne ile czasu minie, ani ile dróg później się przetnie, coś tam się zachowa. Bo to, co narodziło się w niewidzialnym, nigdy nie zostanie rozłączone przez siły zewnętrzne. To, co dusza rozpoznała, ani czas, ani przeznaczenie, ani logika tego nie cofnie. Druga refleksja. Synchroniczność ujawnia, że między duszami, które się dotykają, nic nie dzieje się przez przypadek, gdy dwie dusze się dotykają, wszechświat przemawia. Nie słowami, lecz znakami. Małe detale, zbiegi okoliczności, niewiarygodne dla przypadku. Wiadomość docierająca w idealnym momencie. Osoba, która pojawia się, gdy już nie szukasz nikogo. Niezwykłe podobieństwo historii życia. Uczucie, że to spotkanie było zapisane, choć nigdy o nim nie marzyłeś. Dla Junga to nie przypadek, to synchroniczność, wyrównanie między światem wewnętrznym a wydarzeniami zewnętrznymi. Jakby niewidzialne konspirowałoby przybliżyć to, co już cicho się rozpoznało. Synchroniczność to język duszy. Gdy jesteśmy w harmonii z tym, kim naprawdę jesteśmy, ze swoim centrum, swoją jaźnią, swoją najgłębszą prawdą, zaczynamy przyciągać sytuacje, ludzi i doświadczenia odpowiadające naszej częstotliwości. I wtedy rodzą się prawdziwe spotkania. Nie z potrzeby, nie z braku, lecz z rezonansu. Bo dwie wyrównane dusze nie szukają się, znajdują się. A kiedy się znajdują, pojawia się subtelne pole rozpoznania, które odrzuca logikę. Rozum może próbować zrozumieć, ale serce zna prawdę. Często słyszymy, to wszystko stało się tak szybko lub wydawało się, że znamy się od zawsze. Dzieje się tak, ponieważ na poziomie symbolicznym już istniała więź. Jung twierdził, że archetypy, pierwotne formy ludzkiego doświadczenia, aktywują się w tych spotkaniach. I kiedy to następuje, nie mamy przed sobą tylko drugiej osoby, mamy przed sobą część siebie samego, która przejawia się w innym. To spotkanie staje się zwierciadłem i portalem. Zwierciadłem, bo widzimy w drugim cząstki siebie. Portalem, bo dzięki niemu zyskujemy dostęp do nowych poziomów świadomości. Trzeba jednak pamiętać, synchroniczność nie gwarantuje trwałości. Nie przychodzi z obietnicami, przychodzi z przeznaczeniem. Niektóre dusze spotykają się po to, by przypomnieć, uleczyć, obudzić. Nie wszystkie mają pozostać, ale wszystkie te, które przychodzą z takim ładunkiem symbolicznym, zostawiają znak, którego czas nie zatrze. Siła tego spotkania nie tkwi w długości trwania, lecz w głębi. A im bardziej jesteśmy świadomi, tym łatwiej dostrzegamy te spotkania takie, jakie są. Duchowe doświadczenia łączące z tym, co najistotniejsze. Między Dwiema duszami, które spotykają się z prawdą, nic nie dzieje się przypadkiem. Okoliczności mogą wydawać się chaotyczne, drogi niewiarygodne, czasy nieskorelowane. Ale synchroniczność działa w tajemnicy. Łączy to, co dojrzałe, nawet jeśli świat jeszcze tego nie pojmuje. A jeśli dusze spotkają się we właściwym momencie, żadna siła zewnętrzna nie zdoła rozhulać tego, co splata wnętrze. Dusza wie to, czego umysł jeszcze się uczy. A gdy rozpozna inną duszę o tej samej częstotliwości, coś się dzieje, coś się zmienia, bo to nie jest tylko spotkanie ludzi, to ponowne spotkanie energii, które w pewnym sensie znały się jeszcze przed zetknięciem na tej płaszczyźnie. Trzecia refleksja. Kiedy miłość pochodzi z duszy, nie więzi, lecz rozkwita miłość rodząca się z ego chce kontrolować. Chce posiadać, zapewniać, kształtować. Ta miłość mierzy, porównuje, wymaga. Żyje w stanie nieustannej czujności. Karmi się stałą obecnością, natychmiastowymi odpowiedziami, obietnicami. To miłość powierzchowna, a więc boi się głębi. Ale miłość wychodząca z duszy, ta nie więzi, ona rozkwita. Nie przybywa, by zająć przestrzeń, ale by otworzyć przestrzeń w nas. Nie dusi, uczy oddychać. Carl Jung pojmował miłość nie jako ideał romantyczny, lecz jako drogę indywiduacji. Symboliczne pole, na którym człowiek spotyka samego siebie w zwierciadle drugiego. Miłość z duszy nie musi wymuszać zbliżenia. Pojawia się z tajemniczą łagodnością, ciszą, która rozbraja. Ukazuje się jako milcząca obecność, rozświetlająca wszystko, nie pragnąc przyćmić drugiego. To miłość, która rozpoznaje, nie z braku, lecz z pełnej świadomości. Dlatego szanuje czasy milczenia, odległości, ufa. A ta ufność nie jest naiwna, jest głęboka, bo wynika z przekonania, że prawdziwe więzi nie rozpadają się wskutek chwilowego nieporozumienia. Przetrwają nie dlatego, że nalegają, lecz dlatego, że istnieją w wymiarze, którego ego nie jest w stanie zdominować. Dusza nie kocha, by mieć, kocha, by być. A kiedy obdarza miłością, nie szuka bezpieczeństwa, poszukuje prawdy. Gdy kocha, nie stawia warunków, dokonuje objawień. Nie więzi drugiej osoby przy sobie, zaprasza ją do przeżywania własnego życia z większą obecnością. Ta miłość to wezwanie powrotu do istoty. Nie lęka się wolności drugiego, wręcz przeciwnie, czerpie z niej siłę, bo wie, że miłość istnieje tam, gdzie jest przestrzeń, gdzie jest powietrze, gdzie jest prawda. Miłość z duszy rozkwita tylko tam, gdzie oboje mogą oddychać, razem, lecz każdy osobno. Kochać duszą to akceptować drugą osobę taką, jaka jest, a nie taką, jaką chcielibyśmy, by była.
Dostrzegać jej cienie, nie próbując ich zgasić. Podziwiać jej światło, nie pragnąc je przywłaszczyć. Pozwalać, by była zwierciadłem, a nie przedłużeniem. Odbiciem, które pomaga nam dostrzec więcej siebie, a nie ramą, by ukryć nasze braki. Ten rodzaj miłości nie czyni drugiej osoby zbawieniem, czyni z niej ziarno. A każda ziarno, aby wzrosnąć, potrzebuje wolności. To wymaga dojrzałości. Wymaga oddania bez kontraktów. Wymaga zaufania w przemijalność form i trwałość istoty. Wymaga świadomości, że druga osoba nie musi być przy tobie każdego dnia, by być obecna w duszy. Bo gdy miłość płynie z duszy, istnieje, nawet gdy nie jest widoczna. Trwa, nawet gdy nie zostanie nazwana. Oddycha, nawet w ciszy. Gdy dwie dusze miłują się na tym poziomie, nie wymazują się wzajemnie, budzą się nawzajem. Energia dzielona między nimi tworzy przestrzeń rozkwitu. Pole, w którym oboje stają się bardziej świadomi, bardziej żywi, bardziej pełni. Ta miłość nie wymaga zmniejszania drugiego, by zmieścił się w twoim życiu, wręcz przeciwnie. Pragnie widzieć jego wzrost. Nie boi się przemiany, no bo wie, że prawdziwa miłość nie dzieli, a pogłębia. Nie ma tu rywalizacji, nie ma zależności, jest partnerstwo. Wspólna wędrówka, która może się zmieniać, ale nigdy się nie łamie, bo podtrzymuje ją niewidzialna, lecz mocna jak korzenie tysiącletniego drzewa, struktura wewnętrzna. To więź, której nie potrzeba obietnic, bo już żyje w naturalnym zobowiązaniu. Zobowiązaniu, które się nie narzuca, lecz rodzi samo z siebie z dzielonej częstotliwości. To miłość, która nie opiera się na ciągłej obecności ciała, ale na wibracyjnej synchronii. Która wie, że niektóre dusze, nawet oddalone przestrzennie, pozostają w zgodzie w rytmie serca. Lekka, bo nie karmi się żądaniami. Głęboka, bo zrodzona w duszy, nie z braku. I dlatego rozkwita, rozkwita, bo nie zamyka, bo nie dusi, bo pozwala, bo uczy, bo wyzwala. Kto kocha duszą, uczy się puszczać, nie po to, by stracić, ale by zaufać. Uczy się kochać bez obciążeń, dotykać bez więzów, być, nie dominować. I odkrywa w tym procesie, że prawdziwa miłość to pragnienie, by druga osoba rozkwitła, nawet jeśli jest daleko, nawet jeśli bez ciebie, nawet jeśli tylko wewnątrz. Miłości z duszy nie da się wyjaśnić, nie da się zaplanować, nie podlega negocjacjom, dzieje się jak wezwanie, jak przebudzenie.
Jak zwierciadło, które gdy spojrzeć przypomina, kim jesteśmy i kim jeszcze możemy się stać. Czwarta refleksja. Więź między duszami jest wewnętrzna i nie potrzebuje dowodów zewnętrznych. Istnieją więzi, które trzeba ciągle przypominać, potwierdzać na każdym kroku, testować w obliczu każdej ciszy. Są kruche, bo opierają się na tym, co widoczne, na wypowiedzianych słowach, szybkich odpowiedziach, ciągłych demonstracjach. Ale są też więzi, które po prostu są. Nie potrzebują dowodów stałej obecności ani szczegółowych wyjaśnień, bo nie żyją na powierzchni, żyją w niewidzialnym, w wewnętrznym polu, gdzie dwie dusze już się rozpoznały i dlatego nie muszą niczego dowodzić. Carl Jung rozumiał ten rodzaj połączenia jako wyraz nieświadomości zbiorowej, duchową, pamięć wspólną, która nie ginie ani z upływem czasu, ani z oddaleniem fizycznym. Taki związek nie rozpada się przez ciszę. On w tej ciszy mieszka i tam się umacnia. Gdy więź jest z duszy, nie ma pośpiechu, nie ma lęku przed przerwami, nie ma niepokoju o potwierdzenia. Jest pewność zakorzeniona w ciele, spokój, który osiada nawet w momentach nieobecności. Jakby druga osoba była obecna w subtelny sposób, choć jej nie ma obok. Serce to odczuwa, intuicja wie, dusza rozpoznaje, bo to, co prawdziwe, nie musi być krzyknięte. Wystarczy poczuć. Taka miłość nie potrzebuje kontraktów, etykiet, ani zobowiązań. Nie troszczy się o to, by pokazać się światu, by być zrozumianą przez innych, by iść za konwencjonalnym scenariuszem. Jest zakorzeniona na innym poziomie, tętni od wewnątrz ku zewnątrz. A nawet jeśli drogi się rozchodzą, nawet jeśli cykle się zmieniają, coś wciąż trwa. Bo to, co łączy dwie dusze, nie jest tym, co mówią sobie nawzajem, to tym, co w sobie wzbudzają. Jung mówił, że spotkanie dwóch osobowości jest jak zetknięcie się dwóch substancji chemicznych. Jeśli dojdzie do reakcji, obie ulegają przemianie. Gdy spotkanie jest prawdziwe, nie trzeba niczego udowadniać. Wystarczy pamiętać o tym, co zostało przekształcone. Bo jeśli twoja dusza dotknęła duszy drugiej osoby na tyle, by ją zmienić, ta więź nigdy całkowicie nie zgaśnie. Nawet jeśli życie pójdzie dalej, nawet jeśli pojawią się inni, nawet jeśli los obrał inne ścieżki, coś tam będzie wciąż wibrować. Miłość z duszy nie wymaga stałej fizycznej obecności, lecz autentycznego połączenia. Może przetrwać długie milczenie, fizyczną nieobecność, okresy, gdy życie wymaga innego skupienia. Bo to, co podtrzymuje tę więź, to nie podtrzymywanie kontaktu, to głębia spotkania. A kto tego doświadczy, wie, nieważne, gdzie jest druga osoba, więź trwa.
Nie jako kajdany, lecz jako subtelna nić światła, która przenika czas i przestrzeń. Dlatego między dwiema wyrównanymi duszami miłość nie musi być ciągle potwierdzana. Ona po prostu jest. Niewidzialna, ale obecna. Milcząca, ale bijąca. Niematerialna, lecz całkowicie rzeczywista. Piąta refleksja. Niektóre dusze są zwierciadłami i mistrzami. Przychodzą, by przyspieszyć nasze obudzenie. Są spotkania, które nie należą do łatwych. Spotkania, które przewracają nas do góry nogami, dotykają starych ran. Wystawiają na to, czego całe życie staraliśmy się unikać. A jednak jest w nich coś sakralnego, bo te dusze, które nas konfrontują, które na początku wprowadzają chaos, które wyrywają nas ze strefy komfortu, często przychodzą, by nas przyspieszyć, by pchnąć z mocą w kierunku świadomości. Carl Jung mówił, że to, czego odrzucamy w drugim, jest niemal zawsze odbiciem tego, czego jeszcze w tysiąc dziewięćset sobie nie zaakceptowaliśmy. Dlatego niektóre dusze nie przychodzą, by dopełnić, przychodzą, by odkryć. Są żywymi zwierciadłami, cichymi mistrzami, obecnościami, które pokazują to, co ukryte pod powierzchnią. Nie tylko słowami, ale energią, gestami, samym faktem istnienia w naszym życiu. Wywołują reakcję alchemiczną, budzą głębokie emocje, zapomniane wspomnienia, prawdy, których unikaliśmy. I choć stanąć przed nimi może być wyzwaniem, coś w nas przeczuwa. To spotkanie było konieczne. Bo dusza nie szuka komfortu, szuka rozwoju. Gdy dwie dusze się wyrównują, nie zawsze panuje od razu harmonia. Czasem jest zgrzyt, czasem ból. Ale to nie oznacza braku połączenia, to oznacza głębię celu. Jung mówił o procesie indywiduacji, drodze prowadzącej człowieka do integracji wszystkich jego części, światła i cienia, rozumu i emocji, świadomego i nieświadomego. I często dopiero wtedy, gdy widzimy odbicie w drugim, wyruszamy w tę podróż z intensywnością. Kiedy dzięki relacji zmuszeni jesteśmy zerwać z otępieniem i zanurzyć się w to, kim naprawdę jesteśmy. Te dusze mistrzowie nie mają zamiaru cię zadowalać. Są tu, by cię obudzić. I to przebudzenie często bywa bolesne, ale jest też wyzwalające. Bo po przejściu przez zwierciadło nigdy już nie jesteśmy tacy sami. Postrzeganie staje się wyraźniejsze, czucie staje się prawdziwsze. I choć więź może zmienić formę lub zniknąć, to, co zostało, nie gaśnie. Pozostają ślady, lekcje, żywa pamięć, że nie wszystkie spotkania są po to, by trwać, lecz by przemieniać. I jeśli mamy odwagę przyjąć tę duszę z pokorą, nawet na krótki moment, otwieramy drzwi do wewnętrznego skoku.
Bo nie chodzi o zatrzymanie drugiej osoby przy sobie. Chodzi o uznanie roli, jaką odegrała w naszym rozwoju, o uhonorowanie tego, co zostało objawione, o wyrażenie wdzięczności, nawet w bólu za to, co zostało zobaczone, poczute, zrozumiane. Te dusze są jak komety, przychodzą z impetem, światłem i wpływem, a gdy odchodzą, zmieniają niebo naszej świadomości, czynią je szerszym, żywszym, bardziej obudzonym. Nie wszystkie spotkania są po to, by pozostać, ale te, które są po to, by nas obudzić. Te, choćby odeszły, nigdy naprawdę nie odchodzą. To, co jest z duszy, poza czasem trwa, istnieją spotkania, które przemija czas i są takie, których czas nie dotyka. Bo to, co łączy dwie dusze, nie jest ciałem, logiką ani wysiłkiem, to głęboka wibracja dwóch pól energetycznych, które spotykając się, rozpoznają w sobie część siebie. Ponowne spotkanie, sakralne wspomnienie, coś, czego żadnymi słowami nie da się wyjaśnić, ale co każde obudzone serce potrafi rozpoznać. Miłość z duszy nie zna pośpiechu, nie wymusza obecności, nie żąda gwarancji, po prostu jest. Zaufa w przepływ życia, w czas niewidzialnego, w mądrość cykli. Bo wie, że gdy jest prawda, więź trwa nawet w ciszy, nawet w przemianie, nawet w nieobecności. Więź, która rodzi się w niewidzialnym, nie mierzy się rutyną, mierzy się milczącą obecnością w żywej pamięci serca. Może dusza, która cię dotknęła, dziś jest daleko. Może los postawił was na różnych ścieżkach, ale jeśli było prawdziwe, nic nie poszło na marne. Każde spojrzenie, każde słowo, każdy wspólny moment stał się częścią tego, kim jesteś. I to jest nienaruszalne, bo to, co jest z duszy, pozostaje. A teraz pytam cię, czy doświadczyłeś kiedyś takiego spotkania? Czy ktoś przeszedł przez twoje życie i, nawet bez wyjaśnień, pozostał w nim, jakby nigdy całkiem nie odszedł? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może rezonować w duszy kogoś, kto w tym właśnie momencie próbuje zrozumieć, dlaczego niektóre więzi nigdy się nie rozpadają. Jeśli ta wiadomość w tobie zabrzmiała, kliknij „Lubię to”. To pomoże nam kontynuować przynoszenie głębokich i przemieniających refleksji takich jak ta. Udostępnij ten film osobom, które twoim zdaniem powinny to usłyszeć teraz. Czasem obudzona dusza może rozpoznać inną tylko dzięki jednemu zdaniu. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż samopoznania, prawdziwych więzi i mądrości stosowanej w życiu, zasubskrybuj kanał. Tutaj każde słowo jest mostem, każda cisza byczy przestrzenią uzdrowienia, a każda refleksja drzwiami do wnętrza. To, co jest z duszy, żaden los nie rozdzieli. To, co jest z duszy, pozostaje.